Siemanko wszystkim. Z tej strony Kamil. Zapraszam Was na spacer po peronie stacji przystanku osobowego Parzniew. Już e, tak naprawdę z dwa lata się zbieram tutaj przyjechać. W końcu nadszedł czas, zwłaszcza że już stacja przystanek osobowy jakiś czas jest. Stacja przystanek osobowy znajduje się na Wiedence, czyli na linii kolejowej numer jeden, na odcinku Grodzisk Mazowiecki Pruszków, a dokładniej między Brwinowem a Pruszkowem. Proszę bardzo, kamery, rozkłady, co za ile. Fajnie, faj, fajnie zrobione przejście podziemne. No powiem szczerze, na pewno lepiej niż w Żyrardowie. No ale cóż. Właśnie, ja zapomniał. Proszę bardzo. Windy normalne, nie jakieś przeszklone.
Pociąg osobowy Kolei Mazowieckich ze stacji Skierniewice do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Pruszków, Warszawa Zachodnia, Warszawa Śródmieście wjedzie na tor czwarty. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
A proszę bardzo. Wchodzimy na peron. No jest na takim trochę przewiewie. Tej stacji tego przystanku osobowego tutaj nie było. On powstał wraz z modernizacją linii podmiejskiej, więc jest to dość młody przystanek osobowy, stacja. A, jedzie Flirt. Jak widać, okamerowany. I tak jak mówię, jest na takim dość solidnym przestrzale, więc może być wietrznie. O, tam jest Pruszków. Już jakiś skład stoi w peronie, zaraz będzie wjeżdżał. Flirt trzy K M. Ciekawe, czy duecik. A poczekajcie, aż się cofniemy może. A, już za późno będzie. Dobra, to zrobimy to tak. Przysłowiowo. W pół na pół.
No i jest duecik. Chyba to jedno z najnowszych. Tak by wychodziło. dwadzieścia dwa. Proszę bardzo. Co ja tu mogę więcej powiedzieć? Rok produkcji. Zobaczymy, może się udało jeszcze. Proszę bardzo, dwadzieścia dwa. dwa tysiące dwadzieścia jeden. Proszę bardzo, dwadzieścia cztery. Ha! Pięknie. Jak widzicie, peron jest solidnie długi. O, proszę bardzo, jeszcze Grodzisk Mazowiecki. Warszawy. Jest solidnie długi, że dwa flirty nie mają problemu się zmieścić. A tam skład, który był widoczny, to raczej chyba była miejscowa, z tego co widzę, więc w tą stronę to raczej chyba już na razie póki co nic nie pojedzie. Ale mogę się mylić. A chyba nawet dwukatkę było słychać. Oczywiście jakaś miejscóweczka, bo skład zniknął. Ale natomiast tutaj z tej strony widać.
Tylko zastanawiam się, czy to jedzie podmiejska, czy nie. Chyba będzie dalekobieżna część. Tak więc przy okazji spacerku wpadną jeszcze dwa składy. Dwa najnowsze flirty trzy K M o numerze dwadzieścia dwa i dwadzieścia cztery. To jeszcze zaraz kolejny składzik przeleci. Dla mnie, przyznam szczerze, pasi.
W trosce o swoje bezpieczeństwo, jeśli jesteś świadkiem podejrzanego zachowania lub widzisz porzucony bagaż, powiadom ochronę dworca lub Straż Ochrony Kolei pod telefonem dwadzieścia dwa czterysta siedemdziesiąt cztery zero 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 zero. Bagaż pozostawiony bez opieki zostanie usunięty i może być zniszczony na koszt właściciela. To ensure your safety, if you see suspicious behavior or see unattended luggage, please report it to security service or call the emergency number twenty-two four seven four oh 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 oh.
No tak. Tylko jak mogą zniszczyć na koszt właściciela, jak nie będą wiedzieć, kto jest właścicielem, bo w zależności są osoby, które dokumentów ee, nie trzymają w bagażu, tylko tak naprawdę przy sobie, tak? Więc ee, troszkę to dziwnie brzmi, powiedzmy to sobie szczerze. Poza tym, skoro byłby adres, wiedzieliby, kto jest właścicielem, to lepiej chyba zwrócić taki bagaż. Komunikat taki trochę na wyrost, powiedzmy szczerze. Tak więc dziękuję bardzo za wspólny spacerek. Zdrówka życzę i pozdrawiam.